Witam Was. W dzisiejszym tutorialu chciałem przedstawić Wam następne opcje do przesuwania Waszych obiektów oraz do kopiowania Waszych obiektów, które znajdują się w panelu modyfikuj. W tym celu narysujemy sobie trójkąt, wybieramy linię i zaczynamy klikać nasz trójkąt. Następnie, żeby zamknąć figurę, wpisujemy Z i zatwierdzamy Enter. Wybieramy naszą opcję przesuń, albo możemy też wpisać w wierszu poleceń dolny podkreślnik i move. Zaznaczamy nasz obiekt, klikając Enterem wybierzemy go. Przypominam teraz, że musimy wybrać punkt bazowy i tutaj najlepsze jest włączenie odpowiedniej lokalizacji. Wybieramy nasz punkt bazowy i w tym momencie możemy dowolnie nasz trójkąt przenosić gdzie chcemy i jak chcemy do jakiegokolwiek punktu. Klikamy, żeby zatwierdzić nasz wybór. Następnie jeszcze raz zrobimy tą operację. Teraz zrobimy przesunięcie o odpowiedni wektor do określonego punktu. Wybieramy nasz trójkąt, zatwierdzamy Enterem i teraz wpisujemy wartości przesunięcia 100 w prawo oraz 300 do góry. Dwa razy Enter i zatwierdzamy w ten sposób nasz wybór. Zobaczmy zatem, jak teraz wykorzystać opcję kopiowania. Wybieramy kopiuj albo po prostu K wpisujemy do wiersza poleceń. Wybieramy nasz obiekt, klikamy Enter i teraz tak samo, bardzo podobna operacja. Wybieramy punkt bazowy i możemy nasz obiekt skopiować w dowolne miejsce. Klikając lewym przyciskiem myszy wybieramy właśnie ten punkt, w którym nasz punkt bazowy wyląduje razem z całym tym obiektem. Jeszcze raz skopiujemy nasz obiekt, tylko teraz troszeczkę w inny sposób. Wybieramy cały obiekt, możemy to zrobić z prawej do lewej oczywiście. Zatwierdzamy Enterem i teraz możemy wprowadzić wektor przesunięcia naszego obiektu o 400 jednostek w prawo i 400 jednostek do góry. Zatwierdzamy Enterem i nasz obiekt został przeniesiony właśnie w to miejsce. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, do przeglądnięcia innych filmów na kanale techtutor.pl. Zapraszam także na stronę techtutor.pl oraz na Facebooka.